Witamy w cotygodniowej porcji newsów podsumowującej ubiegły tydzień. Dzisiaj zaczynamy od finału Lotto Superligi, który odbył się w niedzielę i dostarczył sporo emocji. Mecz został rozegrany pomiędzy Lotto Polski Cukier Gwiazda Bydgoszcz a Dartom Bogoria Grodzisk Mazowiecki w Grodzisku Mazowieckim. Drużyna Bogorii oprócz przewagi doświadczenia w rozgrywaniu finałów miała również atut własnej hali, ale kibice Gwiazdy nie zawiedli i licznie przybyli dopingować swoją drużynę. W pierwszym pojedynku w dość łatwy sposób Artur Grela rozprawił się z Markiem Badowskim trzy zero i wyprowadził swoją drużynę na prowadzenie. Następnie przy stole spotkali się Sun Shiyu z Dartomu i Wieczysław Burow z Bydgoszczy. Wydawało się, że zawodnik gości ma mecz pod kontrolą i prowadzi jeden zero i osiem cztery, jednak od tego momentu Sun zaczął grać o dwie klasy lepiej, wygrał drugiego seta jedenaście osiem i cały mecz trzy jeden, doprowadzając do remisu w całym spotkaniu. W trzeciej partii Paweł Sirucek pokonał trzy zero Władysława Ursu i to gospodarze byli bliżej wygranej. Czwarta partia zapewniła najwięcej emocji, ponieważ była rozgrywana do dwóch wygranych setów i Marek Badowski prowadził już jeden zero i dziesięć pięć z Burowem. Jednak ten nie zamierzał łatwo składać broni i doprowadził do stanu dziesięć dziesięć. Gra toczyła się na przewagi, aż zakończyła się zwycięstwem Badowskiego szesnaście czternaście. Cały mecz wygrała Bogoria trzy jeden i zasłużenie została najlepszą drużyną w Polsce. Warto dodać, że w Dartomie nie wystąpił kontuzjowany Dionis oraz Miłosz Redzimski. W ubiegły weekend poznaliśmy najlepszych żaków i żaczki w kraju. Najlepiej na mistrzostwach spisał się Hubert Kwieciński z Liśca Wielkiego, który wywalczył złoty medal w singlu i w deblu w parze z Jakubem Tureckim. Najlepszą żaczką została Łucja Kobosz, a w rywalizacji debli wygrały Nicole Bartoszko i Monika Sonnenberg. Przejdźmy teraz do baraży, ponieważ znamy już prawie wszystkie rozstrzygnięcia tego sezonu. Najciekawszy dwumecz stoczyły między sobą zawodniczki Wrocławia i Międzyzdrojów. Najpierw drużyna z nadmorza wygrała sześć cztery, natomiast w rewanżu w identycznym stosunku wygrały zawodniczki ze Śląska. Do wyłonienia zwycięzcy w takim przypadku potrzebne było liczenie setów i to drużyna z Wrocławia była lepsza tylko o jednego seta, czterdzieści dwa czterdzieści jeden, i to one zagrają w następnym sezonie w Ekstraklasie Kobiet. Znamy również pierwszą męską drużynę, która wywalczyła awans do Superligi, a jest to Villa Verde Olesno. Serdecznie gratulujemy. Na załączonym screenie macie wszystkie rezultaty yy, zakończonych baraży. Po nie do końca udanym sezonie Działdowo wzmacnia się na kolejny sezon rozgrywek Superligi i zasila skład dobrze znanym nam Kaim Konishim oraz Jonathanem Grothem. Będzie to jeden z głównych kandydatów do odebrania tytułu Bogorii. To już wszystko na dzisiaj. Zachęcamy do obserwowania nas na Instagramie i TikToku oraz do wspierania kanału poprzez zakup koszulki. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie jak zwykle w opisie filmu. Do usłyszenia za tydzień.